Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj tak, w takim trochę smutnym nastroju. Niedobrze się dzieje. Niedobrze się dzieje. Natomiast mam nadzieję, że to przeminie wszystko dość, dość szybko, że, że ludzie nie będą mierzyć ludzi własną miarą i że kobiety zrobią porządek. Ale dzisiaj, moi, moi mili, tematem live'a dzisiejszego optymalizacja. Optymalizacja to już siedemnasty live. Z tej strony Zuzanna Strycharska, Finanse Osobiste. Pomagam rozwijać żagle finansów osobistych i opanowywać podstawowe manewry zarządzania finansami osobistymi. No i tak powolutku zbliżamy się do końca roku. Witam pierwszych oglądających. Dzień dobry, kochanie, cześć, cześć Kasienko. Koniec roku wiąże się z właśnie z takimi podsumowaniami, no i oczywiście też, aby troszeczkę zapobiec niespodziance, która będzie wiązała się trzydziestego kwietnia, czyli z, z <laughs> momentem zapłacenia podatków. Postanowiłam dzisiaj właśnie taki, taki temat też poruszyć. Jak to napisałam w zapowiedzi, w życiu pewne są tylko dwie rzeczy, śmierć i podatki. No i teoretycznie na żadną z nich nie mamy wpływu. Dlaczego teoretycznie? No ponieważ na, na, na to, jak będziemy żyć, nawet pewno jak, <laughs> jak, jak długo też poniekąd mamy troszeczkę wpływ, chociażby przez to, jak się odżywiamy, jak, jak, w jaki sposób żyjemy. Natomiast jeśli chodzi o podatki, to wiadomo, że, że wysokości stawek podatków nie zmienimy. Natomiast możemy mieć wpływ na to, ile, jak wysoką tą, tą częściowo kwotę odprowadzamy do, do, do Urzędu Skarbowego, tak? I koniec roku to jest właśnie ten październik, listopad, to jest taki właśnie dobry moment, żeby sobie sprawdzić, warto z wyprzedzeniem zaprognozować i, i, i przeanalizować wysokość podatków, które przyjdzie nam właśnie zapłacić. Jak to zrobić? No, najprościej można sobie to sprawdzić w systemie e-deklaracje, czyli w takich systemach online'owych, gdzie rozliczamy właśnie na koniec roku pity.
Wystarczy, że po prostu sobie wejdziemy w tę deklarację przed terminem, bo zwykle to pewno wchodzimy. Cześć Elu, cześć Diano, witam Was serdecznie. Zwykle to robimy przed, właśnie przed momentem rozliczenia, czyli przed momentem uiszczenia i rozliczenia tego ostatecznego z Urzędem Skarbowym. Natomiast można też skorzystać z tej opcji, żeby sobie sprawdzić ten poziom już, już teraz. Można też się wzorować na danych też zeszłorocznych, tak, zasymulować, czy korzystniej nam jest się rozliczyć z małżonkiem, czy, czy, czy samodzielnie. W ten sposób, w ten sposób już właśnie w październiku, listopadzie możesz zweryfikować, ile podatku będziesz mieć do zapłaty. No oczywiście warto sobie też przeanalizować wszystkie możliwości tej optymalizacji, czyli to tak wspomniałam, czy, czy lepiej nam się rozliczyć wspólnie z małżonkiem, czy, czy, czy oddzielnie, czy jak będzie się kształtowała ulga na dziecko, na internet. No i też taką tutaj pozycją jest właśnie jak wpłaty na indywidualne konto zabezpieczeń emerytalnych. I dlaczego, dlaczego teraz chciałabym się może bardziej na tym, na tym właśnie skupić? I K E i I K Z E. To są dwa takie, dwa takie instrumenty, które pozwalają nam taką, na taką optymalizację podatkową. W związku z tym, że te, te moje live'y nie są gdzieś jakieś takie ekstra, ekstra długie, ja może tylko tak zasygnalizuję właśnie, że dla osób, które już uporządkowały sobie w miarę, w miarę finanse i mają zoptymalizowane właśnie tą stronę kosztową, regularnie zaczęły odkładać te i starać się odkładać te dziesięć procent i mając na względzie właśnie poziom aktualnych oprocentowań w bankach, czy lokat, sugerowałabym tutaj jednak sprawdzenie właśnie i, i, i podjęcie decyzji, jeśli jeszcze nie macie, właśnie o, o założeniu wpłat na konto I K Z E, czyli indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego. Co to, co to konto, konto właśnie um, takiego w sobie, w sobie ma? Przede wszystkim każdy z nas może mieć tylko i wyłącznie jedno to konto, na którym będzie odkładał pieniądze na, na własną emeryturę. To konto jest dziedziczne. Tak jak wspomniałam, oprócz konta I K Z E można mieć też konto, konto I K E, to jest dla osób takich, które są w stanie odkładać więcej niż powiedzmy tam dziesięć tysięcy złotych rocznie. Natomiast um, równowartość wpłat na konto I K Z E w danym roku um, można odpisać od dochodu składanym w, w rozliczeniu, w rocznym zeznaniu podatkowym. Oznacza to, że automatycznie możemy zmniejszyć podatek płacony w danym roku. Na dwa tysiące dwudziesty rok jest to limit sześć tysięcy dwieście siedemdziesiąt dwa złote i czterdzieści groszy. I to jest taki limit, że roczna suma wpłat na to I K E nie może przekraczać jeden przecinek dwa krotności przeciętnego wynagrodzenia prognozowanego, takiego miesięcznego. No i słuchajcie, żeby tak obrazowo może powiedzieć, że jeżeli wpłacamy, wpłacilibyśmy na to I K E, możemy wpłacać albo miesięcznie, albo jednorazowo. Jeżeli sobie założymy, że na przykład przez dziesięć miesięcy w roku wkładamy po pięćset złotych na konto I K Z E, to mamy po roku pięć tysięcy złotych. No, odpuszczamy sobie wakacje, bo wiadomo, wakacje to są większe wydatki na przyjemności i dziesięć razy pięćset to ma, macie pięć tysięcy. Czyli w momencie, kiedy, kiedy rozliczacie, przychodzi moment rozliczenia podatku dochodowego, jeżeli jesteście w skali podatkowej oprocentowane siedemnaście procent, tak, czyli zostaje Wam w kieszeni osiemset pięćdziesiąt złotych. Jeśli macie skalę trzydziestodwuprocentową, no to już powiedzmy o tych pięciu tysięcy tysiąc sześćset złotych dla Was jest w kieszeni. O tyle mniej zapłacicie podatku. Więc to są całkiem fajne, fajne kwoty. No, na pewno, na pewno nie uzyskalibyście takich właśnie oprocentowań, jeśli chodzi o lokaty, o lokaty bankowe. No, to jest też dodatkowa, dodatkowa zachęta, czyli właśnie oto osiemset pięćdziesiąt złotych już macie, już macie w przyszłym roku możliwość, jeżeli znowu w przyszłym roku będziecie wpłacali pięć tysięcy złotych, no to już o te osiemset pięćdziesiąt złotych czy tam tysiąc sześćset macie, macie mniej do, do, do wpłacenia. Więc jeśli przyjdzie Wam taka potrzeba też wypłacenia ewentualnie z tego indywidualnego konta zabezpieczenia, oczywiście można to zrobić, natomiast no, wtedy trzeba będzie po prostu odprowadzić, odprowadzić podatek według, według aktualnej tam skali poda- podatkowej. Więc Jedynie korzyść taka jest tutaj, że, że Wy dostajecie wcześniej pieniądze i biorąc właśnie wartość pieniądza w czasie, to jest, to jest dla Was zysk. No a przy tym mobilizuje też do odkładania właśnie na, na emeryturę. Czyli tak, I K Z E, dzięki tym wpłatom na I K Z E zapłacisz niższy P I T. Co więcej, też mówiłam właśnie o takim drugim, o takim drugim elemencie jak I K E, ale to może szerzej, szerzej bym powiedziała to przy okazji jakiejś właśnie kolejnego może, może live'u. Co nam daje właśnie I K E? Warto tutaj też zwrócić uwagę, że to jest taki jakby parasol, parasol podatkowy. Tak już wspomniałam, podstawową korzyścią posiadania pieniędzy jest brak konieczności też zapłaty podatku. podatku. Jeśli dokonujemy, dokonujemy też w wpłat na, na I K Z E, mamy też możliwość elastycznej, elastycznego wyboru w zakresie formy inwestowania. I tak, możemy wybrać, w zależności od naszej akceptacji poziomu ryzyka, możemy wybrać i otworzyć I K Z E, bo każdy z nas ma, może mieć jedno konto, możemy otworzyć go albo w banku, albo w Towarzystwie Funduszy Inwestycyjnych, albo w biurze maklerskim. Jeżeli decydujemy się na otworzenie w banku, no to możemy tam przede wszystkim lokować w, w, w lokaty, no ale tak jak wspomniałam, te oprocentowania lokat są tak, tak niskie, że powiem szczerze, że ja sama nie zdecydowałam się właśnie na otworzenie, nie ma tego konta i, i, I K Z E w, w banku. Można też otworzyć konto I K Z E w Towarzystwie Funduszu Inwestycyjnym i wtedy nabywa się właśnie za, za te pieniądze certyfikaty inwestycyjne. Jest to już, że tak powiem, większy, więcej produktów, więcej produktów można po prostu ulokować w, w środki. Na pewno jest większe ryzyko wiąże się z inwestowaniem właśnie w takie, takie certyfikaty inwestycyjne. Natomiast też oczywiście no, może nam tutaj dać większy, większy, większy zysk, tak? Bo jeżeli kupimy jednostki uczestnictwa funduszu inwestycyjnego, który na przykład inwestuje w, nie wiem, o, o, akcje albo obligacje, tak, no to w zależności jak tam będzie się na rynku, na rynku plasowała sytuacja danych firm, tak będzie na przykład hossa na giełdzie, tak, no to, to nasze jednostki uczestnictwa będą zyskiwać. I wtedy my również będziemy na tych certyfikatach zyskiwać. Co jest dla mnie takim, takim tutaj troszeczkę minusem? Znaczy, to jest rozwiązanie polecane dla osób, które nie wiedzą, nie, nie, nie chcą śledzić na bieżąco właśnie jak tam sytuacja gospodarcza, tylko wybierają pewien, pewien fundusz i, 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 i po prostu opierają się na zaufaniu, na zaufaniu do tego funduszu. Natomiast co jest dla mnie takim minusem, to jest to, że um, nie wiem, jakie właśnie gdzieś tam zaszyte są opłaty w wartości jednostki uczestnictwa. Ja taka dość skrupulatna jestem, więc wolę wiedzieć, ile, ile prowizji za to płacę. Poza tym też kupując jednostki uczestnictwa w danym dniu, w momencie kiedy, kiedy bym chciała sprzedać, to ten okres rozliczeniowy gdzieś tam następuje dopiero za jakieś dwa dni, czyli tak de facto dopiero post factum dowiaduję się, czy na tej, czy na tej sprzedaży po prostu zyskałam i straciłam. No, rozwiązaniem takim jednym jest to ewentualnie kupować właśnie w fundusze, jednostki funduszy, które są nastawione jednak na lokowanie długoterminowe i, i, i mieć zaufanie, że w długim terminie czasu, jak właśnie cała gospodarka idzie, giełdy idą na przestrzeni tam stu lat na pewno, one, one wzrosły, jak to badano, w dziesięć procent, więc minus inflacja to, to na pewno siedem procent wzrosło. I jest jeszcze ewentualnie inna możliwość, ja akurat tą, tą, tą wybrałam, że otworzenie właśnie konta I K Z E w, w domu maklerskim. Witam po kolejnych oglądających. Cześć, cześć Marcinie, dzień dobry Panie Jacku. Pozostałe osoby gdzieś tam jeszcze, zaraz zobaczę tutaj. Na telefonie mi to dość, dość kiepsko podgląd, <laughs> ale w każdym razie witam Was serdecznie. Jeśli chodzi o właśnie I K Z E, ja otworzyłam też konto w domu maklerskim. W domu maklerskim jest o tyle, no jest i plus, i minus.
Można wybierać samodzielnie produkty, w które się inwestuje. Można, można właśnie te pieniądze zainwestować w akcje, można zainwestować właśnie w certyfikaty inwestycyjne, takie tak zwane E, też E T F-y. Ale to też myślę, że, że, że jest temat na, na odrębnym, na odrębny live. W każdym razie mam na bieżąco możliwość decydowania i ustawienia sobie takich właśnie opcji jak stop loss, żeby, żeby po prostu nie stracić tych moich pieniędzy, które, które posiadam, tak, że w momencie, kiedy, kiedy ustawię odpowiedni próg, próg ceny, ochronię kapitał, który, który wpłaciłam. To myślę, to myślę takie, takie w zasadzie podstawowe informacje z, roz, z rozmów z osobami, które, z którymi czasami rozmawiam, nawet nie wiedzą, że właśnie no tutaj u nas w, w Polsce właśnie jest coś takiego jak to i, i to, to I K Z E. Nie, nie wiem, czy wspomniałam, że to właśnie I K Z E też jest dziedziczone, tak? Można przekazać, zbierać pieniądze i, i, i zarówno I K E, i I K Z E można wskazać osoby upowa-, u, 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 uposażone, jak i też w trybie postępowania spadkowego pieniądze mogą być przekazane w momencie, kiedy nie, nie, nie zdążyliśmy wskazać osoby, której chcemy przekazać po naszej śmierci te, te pieniądze. Tak jak powiedziałam, I K Z E, konto I K Z E może być założone tylko w jednej instytucji, co nie oznacza, że nie możemy zmieniać, tak? Jeżeli kiedyś wybraliśmy, nie wiem, założenie I K Z E w banku, sytuacja się zmieniła, tak? Bo, bo lokaty nie są zbytnio dobrze oprocentowane, mamy możliwość przeniesienia, przeniesienia tego rachunku I K Z E do, do innej instytucji. Możemy to zmieniać. I jedynie co polecam, to sprawdzić, czy, czy nie ma jakiejś ewentualnie opłaty i prowizji z tego tytułu za, za przeniesienie, bo to oczywiście też dodatkowo u-, uszczupla nasz, nasz kapitał. Natomiast jak rozmawiałam, sprawdzałam tam jeden czy dwa towarzystwa funduszy inwestycyjnych, to, to już po okresie, jeden po okresie roku, inny po okresie dwóch lat, już nie pobierają właśnie opłaty za, za przeniesienie, właśnie za, za transfer między, między instytucjami tego, tych naszych, tych naszych pieniędzy. No i co? No i w zasadzie oprócz, oprócz tego, że, że, że właśnie, że mamy możliwość odkładania, odkładania pieniędzy w tym, w tym I K Z E, No to podstawowy przede wszystkim warunek to, żeby zdecydować się, zdecydować się w ogóle zacząć odkładać, tak? A, a żeby móc odkładać, to, no to po prostu trzeba mieć uporządkowane koszty, zrównoważone, być w, w, na tym właśnie etapie drabiny finansowej, kiedy właśnie koszty są na niższym poziomie niż, niż dochody. Natomiast żeby doprowadzić do takiego, do takiego stanu, no to często to wymaga no, pogłębionych analiz i czasami nie da się to zrobić w, w jeden miesiąc, czy tam nawet w dwa miesiące. Natomiast rozmawiałam właśnie z, z Danielem Bednarkiem przy, w zeszłym tygodniu miałam możliwość akurat poznania kolegi osobiście gdzieś tam w ramach klubu pięć pięć pięć. Widzimy swoje twarze, a później na, na takich szkoleniach mamy możliwość gdzieś tam porozmawiania, wymieniania osobiście różnych <laughs> informacji. I właśnie od momentu, kiedy, kiedy właśnie zaczyna się monitorować te koszty, monitoro-, segregować, klasyfikować, wprowadzać do Excela, zaczynają się dziać naprawdę magiczne, magiczne rzeczy. Także gorąco, gorąco polecam. Zabrać się za porządki, tak? I jak to w swoich narracjach marynistycznych czasami przywołuję tutaj takie opowieści, opowieści a propos żeglarstwa, także na przykład start w regatach, takich wyścigach jachtów, no to też tutaj ma optymalizacja dużo, <laughs> dużo do, do znaczenia, więc dużo czynników wpływa na to właśnie, na którym miejscu przypłyniemy do mety czy do, czy do portu i są to właśnie takie czynniki niezależne od nas, tak, na przykład wiatr lub jego, lub jego brak. Tak samo tak tutaj mamy czynniki niezależne od nas, czyli te, te regulacje i środowisko prawno-podatkowe, ale też część rzeczy po prostu zależy od, od wykonywanych przez nas manewrów, tak? Czy zrobimy coś za późno, czy za wcześnie dany manewr i możemy na przykład ominąć, kontynuując <laughs> marynistyczną narrację, ominąć szkwał, który nas może gdzieś tam dalej popchnąć. Także ja proponuję nie ominąć tego, tego szkwału, wejść na, na, na swoje właśnie deklaracje, sprawdzić, jak, jak się będzie kształtowała ta wysokość podatków w przyszłym roku. I są jeszcze szanse, można jeszcze jakieś właśnie na wydatki jakieś rehabilitacyjne, no coś jeszcze można po kreatywnie pomyśleć. Także yy, trzymam za Was, za Was kciuki. Jak macie wolne środki, nie wiecie co z nimi zrobić, wpłacajcie na I K Z E i, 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 i zyskujcie te, że tak powiem, dodatkowe pieniądze, które no, zachęcą Was do, do dalszego odkładania, bo sama wiem, jak, jak, jak się odłoży jeden tysiąc, drugi, trzeci, to później to daje niesamowitą frajdę, że, że są tam właśnie pieniądze jakieś na, na kupce, na kupce odłożone. Także dzisiaj tak troszeczkę smutnie o podatkach, o śmierci. No taki mamy klimat. Dajcie, dajcie znać też w komentarzach, czy, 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 czy stosujecie właśnie jakieś inne jeszcze dodatkowe zabiegi optymalizacyjne. No i co? Miłej niedzieli życzę Wam wszystkim i do zobaczenia za tydzień. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.